Jego najlepszy wynik w WRC, w których startował w sezonach 1983 do 1986, to drugie miejsce. Masahiro Hasemi, były kierowca wyścigowy i kierowca fabryczny Nissana w tym czasie, również brał udział w rozwoju maszyny. Mówi się, że nazwa samochodu pochodzi od faktu, że jest on wyposażony w silnik o pojemności skokowej 2400 cm3 i maksymalnej mocy 243 koni mechanicznych. Bazą był późny model Silvia trzeciej generacji, typ S110, a typ nadwozia to coupe typu notchback bez dużych otworów. Mówi się, że wielkość produkcji wyniosła około 200 sztuk, nieznacznie przekraczając 200 wymaganych do uzyskania certyfikatu grupy B. Sprzedawano głównie egzemplarze z kierownicą po lewej stronie, ale istniała niewielka liczba z kierownicą po prawej stronie. Według jednej z teorii wyprodukowano 150 pojazdów z kierownicą po lewej i 50 z kierownicą po prawej stronie, a około 30 z nich było używanych w WRC i krajowych mistrzostwach rajdowych każdego kraju. Niewielka liczba została sprzedana w Japonii, głównie osobom zaangażowanym w rajdy, ale nie zachowały się żadne szczegółowe zapisy, a dokładna liczba sprzedaży nie jest znana. Typ FJ24 o pojemności 2340 cm3 i mocy 243 koni mechanicznych był wykorzystywany w homologowanym modelu 240 RS i pojeździe przeznaczonym dla klientów, wariant drogowy. Zasilanie paliwem, w tym w modelu ewolucyjnym opisanym później, było gaźnikowe. 240 RS miał wariant ewolucyjny wyposażony w zmodyfikowany FJ24, który generował 275 koni mechanicznych, niektórzy twierdzą, że 280 koni mechanicznych. W Evo hamulce zostały również wzmocnione wentylowanymi tarczami FI 261 mm, a hamulec ręczny został zmieniony na hydrauliczny. Wprowadzono zmiany, takie jak zwiększenie pojemności zbiornika paliwa o 7 litrów. W Safari Rally z 1985 roku pojemność skokowa została zwiększona do 2391 cm3 poprzez nieznaczne zwiększenie średnicy cylindra. Silnik typu FJ24 ma inną strukturę niż typ FJ20E sprzedawany w Japonii i prawie nie ma wspólnych części. Dlatego też istnieje teoria, że jest to powiększona wersja typu FJ20E, ale jest to błąd i w rzeczywistości jest to silnik rajdowy, który całkowicie różni się od typu FJ20E. Chociaż maksymalna moc wyjściowa wynosiła mniej niż 300 koni mechanicznych, wielkość produkcji wynosiła mniej niż 5000 sztuk, więc nie mogła uczestniczyć w zawodach po 1987 roku, kiedy WRC zaczęło odbywać się z pojazdami grupy A. Ponieważ maszyna ta była przeznaczona do zagranicznych zawodów rajdowych, oczekiwano, że będzie sprzedawana za granicą, a nie w Japonii.
Dlatego też nie brano pod uwagę zgodności z japońskimi przepisami dotyczącymi emisji spalin. W przeciwieństwie do innych modeli drogowych grupy B, samochody w specyfikacji drogowej były produkowane ze specyfikacją rajdową gotowymi do natychmiastowego startu w rajdzie, w przeciwieństwie do tych ze specyfikacjami i modyfikacjami wnętrza nadwozia odpowiednimi do ogólnego użytku. Z tego powodu, w połączeniu z prostym i solidnym mechanizmem, przydał się prywatnym kierowcom. Podczas festiwalu Nismo w 2006 roku wolontariusze Nissana ukończyli odrestaurowaną maszynę i przeprowadzili pokazowy przejazd. Pojazd ten jest obecnie przechowywany w Nissan Zama Memorial Garage. Ponadto, choć są to zawody lokalne, 240 RS został zgłoszony do rajdu Targa Tasmania przez japońskiego entuzjastę i osiągnął dobre wyniki. Rok przed wprowadzeniem 240 RS, samochód w specyfikacji grupy 4 wyposażony w silnik typu LZ20B, 215 koni mechanicznych, w Silvii typu S110, która stała się modelem bazowym, wziął udział w 30. rajdzie Safari w 1982 roku i zdobył trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Ponadto typ LZ24B, który jest wersją o zwiększonej pojemności skokowej typu LZ20B, został opracowany i zainstalowany w Silvii typu S110, która również ma specyfikację grupy 4 i brała udział w kilku zagranicznych rajdach. Mówi się, że były to pojazdy testowe dla 240 RS, który miał zostać ogłoszony w następnym roku.